Niemiecki koncern K S B to światowy lider w dziedzinie produkcji pomp, armatury i systemów sterowania. Swoją pozycję firma osiągnęła dzięki innowacyjności rozwiązań technicznych, wieloletniemu doświadczeniu oraz wykwalifikowanej kadrze pracowników. Wszystkie te czynniki sprawiły, że koncern stale osiąga coraz większe przychody ze sprzedaży. Koncern K S B to firma z długoletnimi tradycjami. Początki działalności datowane są na rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy, kiedy to Johannes Klein opatentował urządzenie do zasilania kotła i założył wraz z Friedrichem Schanzlin i Jakobem Beckerem firmę Frankenhallen Maschinen und Armaturfabrik Klein, Schwanzlin und Becker. Obecna nazwa firmy wywodzi się od nazwisk trzech pierwszych właścicieli: Klein, Schanzlin, Becker. Firma K S B Pompy i Armatura rozpoczęła działalność na rynku polskim siódmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, wprowadzając na rynek polski urządzenia wykorzystywane w technice instalacyjnej i wodno-ściekowej, przemyśle oraz energetyce. W koncernie zatrudnionych jest ponad czternaście tysięcy osób, które pracują przy produkcji urządzeń w działach handlowych, administracji i marketingu. Produkty K S B, pompy, armatura i systemy sterowania wytwarzane są w trzydziestu fabrykach zlokalizowanych w dziewiętnastu krajach. Asortyment produkcji obejmuje bardzo szeroki zakres zastosowań, poczynając od niewielkich pomp dla domów jednorodzinnych i biurowców, poprzez agregaty przeciwpożarowe, pompy dla wodociągów i kanalizacji oraz różnorodnych instalacji przemysłowych, a kończąc na ogromnych agregatach pompowych dla elektrowni atomowych. Misją przewodnią koncernu K S B było zawsze dostarczanie produktów przyjaznych środowisku i dbanie o ochronę zasobów naturalnych. Proekologiczny charakter firmy realizowany jest dwutorowo. Z jednej strony K S B dostarcza produkty stosowane do oczyszczania środowiska, takie jak na przykład pompy do oczyszczalni ścieków i uzdatniania wody pitnej. Z drugiej strony dbamy o to, by stosowane przez nas technologie były ekoprzyjazne i umożliwiały na przykład mniejsze zużycie energii elektrycznej czy też ponowne wykorzystanie surowców.
Podczas prac nad budową nowej siedziby firmy staraliśmy się wykorzystywać ekoprzyjazne technologie i produkty K S B. Wśród nich znalazły się między innymi pompownia wody deszczowej z pompą Amarex K R T E, system HiaRain N z pompą samozasysającą, tłocznia ścieków Seva System z pompami Seva Block i separatorami części stałych, jak również pompy i armaturę do systemów grzewczo-klimatyzacyjnych. Tłocznia ścieków Seva System z systemami separacji części stałych przeznaczona jest do przepompowywania ścieków bytowo-gospodarczych w systemach kanalizacji ciśnieniowej. Urządzenie to jest kompletną, w pełni zautomatyzowaną instalacją, wyposażoną standardowo w dwie naprzemiennie pracujące pompy w ustawieniu suchym. Innowacyjność produktu polega na zastosowaniu dwóch suchych separatorów ciał stałych, dzięki którym pompy mają kontakt tylko z oczyszczonymi ściekami. Ścieki deszczowe z powierzchni dachu i parkingu są wstępnie oczyszczane w separatorze z substancji ropopochodnych i piasku, a następnie kierowane do przepompowni wód deszczowych. W przepompowni tej są zainstalowane dwie pompy zatapialne typu K R T E, wyposażone w wirniki zamknięte jednokanałowe i silniki o mocy cztery i osiem dziesiątych kilowata. Urządzenie HiaRain z pompą samozasysającą to system umożliwiający wykorzystanie wody deszczowej do celów sanitarnych i irygacyjnych, pozwalający na znaczne zmniejszenie zużycia wody bieżącej. Istota rozwiązania polega na wykorzystaniu wody deszczowej w urządzeniach sanitarnych, spłuczki toalet, systemach nawadniania i zraszania. W głównym obiegu centralnego ogrzewania zastosowano pompę Etaline Z Pump Drive ze zintegrowanym przetwornikiem częstotliwości w wersji Advanced, co pozwoliło na elastyczne dopasowanie pracy urządzenia do zmiennego zapotrzebowania budynku na ciepło. W konsekwencji osiągnięto znaczące zmniejszenie zużycia energii elektrycznej. W systemach grzewczych zastosowano także pompy obiegowe R I O C i Riotherm C, stosowane najczęściej w obiegach chłodzenia i instalacjach przemysłowych. Do podstawowych zalet tych pomp można zaliczyć fakt, że nie wymagają one konserwacji, posiadają silnik z zabezpieczeniem przeciwprzeciążeniowym i zapewniają wysokie bezpieczeństwo eksploatacji oraz energooszczędność. W nowej siedzibie firmy zastosowano także różnorodne rodzaje armatury K S B. B O A S to filtry siatkowe kołnierzowe, stosowane w węzłach cieplnych, kotłowniach wodnych i parowych.
BOA Control I M S to bezobsługowe zawory odcinająco-regulacyjne z dodatkową funkcją pomiaru przepływu czynnika i jego temperatury. Zawory te stosowane są najczęściej w układach grzejnych i systemach klimatyzacji. BOA R V K to bezobsługowe, międzykołnierzowe zawory zwrotne. Stosowane są najczęściej w urządzeniach grzewczych i przemysłowych oraz wymiennikach ciepła. BOA Super Compact to bezobsługowe, kompaktowe, międzykołnierzowe zawory grzybkowe, które znajdują najczęściej zastosowanie w instalacjach klimatyzacyjnych, chłodniczych i grzewczych. BOA S to przepustnica odcinająca z elastycznym uszczelnieniem i osiowo zabudowaną tarczą odcinającą, z ręcznym, elektrycznym lub pneumatycznym napędem, znajdująca swoje zastosowanie w instalacjach grzewczych, klimatyzacyjnych, chłodniczych, wody technologicznej i sprężonego powietrza. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do naszej nowej siedziby na szkolenia, podczas których zaprezentujemy Państwu produkty K S B w różnorodnych zastosowaniach.